Dobrze, to żeby omówić cykl Carnot, to zacznijmy sobie od narysowania tego, czy tu jest narysowane to w układzie P od V, w układzie ciśnienia od objętości. Teraz będziemy poruszać się po pewnych krzywych, które nazywamy od jedynki do dwójki, to będzie przemiana izotermiczna, czyli przemiana przy stałej temperaturze. Z dwójki do trójki to będzie przemiana adiabatyczna, czyli taka, w której nie wymieniamy energii, nie dostarczamy energii do układu, albo energia z układu nie jest odprowadzona na zewnątrz. Czyli w tej przemianie Q jeden i Q dwa jest równe zero, czyli ciepło dostarczone do układu i ciepło odprowadzone z układu jest równe zero. Czyli może tylko zmieniać się energia wewnętrzna tego układu. Teraz od trójki do czwórki poruszamy się wzdłuż izotermy, czyli krzywej o stałej temperaturze, czyli to jest przemiana izotermiczna. Teraz od czwórki do jedynki to jest znowu przemiana adiabatyczna, czyli taka, w której nie wymieniamy ciepła z otoczeniem, tylko mamy zmianę energii wewnętrznej układu. Zmiana energii wewnętrznej może się odbywać tylko kosztem temperatury albo w związku z temperaturą i tak też się tu odbywa, bo energia wewnętrzna jest ogólnie związana, czy miarą energii wewnętrznej jest temperatura, więc jeżeli energia wewnętrzna się jakoś zmienia, to musi się coś dziać z temperaturą. Dobrze, teraz zacznijmy od tego stage'u pierwszego. W tym stanie ciepło jest wyzwalane z ciepłego rezerwuaru i jest absorbowane przez cząstki idealnego gazu w systemie. Wówczas temperatura systemu podnosi się. Wyższa temperatura powoduje, że cząsteczki gazu rozszerzają się, naciskając na tłok do góry, wykonując pracę do otoczenia. Czyli tak, mamy w tym pierwszym stage'u jest odizolowany układ od zimnego rezerwuaru, czyli zakładamy, że tutaj nie odbywa się w ogóle wymiana ciepła. Tego nie bierzemy na razie pod uwagę. I teraz uwalniamy możliwość wymiany ciepła między tym ciepłym rezerwuarem a tymi cząsteczkami naszego tłoka. One w momencie, gdy się odbijają od... Zakładamy, że to są cząsteczki tak jak gazu doskonałego, czyli że to jest jak odbijające się piłeczki od ping-ponga. I teraz w momencie, gdy ona się odbija od tego ciepłego rezerwuaru, to dostaje, można powiedzieć, kopa, kopa temperaturowego, no bo ta powierzchnia, ponieważ jest rozgrzana, więc drga mocniej, więc ona tym samym przyspiesza. I później jak zderza się z tym tłokiem, mając tą większą prędkość, to oddaje pęd temu tłokowi.
powodując, że tłok zaczyna się poruszać w górę. I teraz idziemy tu z jedynki do dwójki. Czyli można powiedzieć, że te odbijające się cząsteczki od tego ciepłego rezerwuaru zwiększają swoją temperaturę, ale następnie oddają to ciepło temu tłokowi, czyli potem jak oddadzą ten pęd temu tłokowi, to zmniejszają swoją temperaturę. Czyli one to tutaj, tak można powiedzieć, fluktuują wokół tej temperatury T jeden. W idealnym przypadku zakładamy, że one natychmiast jak już dostaną tego kopa od ciepłego rezerwuaru, to odbiją się i tym samym nacisną na ten tłok do góry. Nie? I tym samym tłok zaczyna się poruszać do góry coraz wyżej, coraz wyżej, a one nawet jeżeli oddadzą mu trochę pędu swojego, to znowu się ogrzewają od ciepłego rezerwuaru i aż tłok pójdzie do jakiegoś miejsca na górze. Ale to jest jeszcze, to nie będzie miejsce na samej górze tego całego układu. Idziemy do dwójki. W tym stanie ekspansja jest kontynuowana. Jednakże żadne ciepło nie jest wymieniane pomiędzy systemem i otoczeniem. Wówczas system podlega przemianie adiabatycznej. Przemiana ta pozwala cząsteczkom idealnemu gazu się schłodzić, zmniejszając temperaturę systemu. Czyli podobnie jak tu na początku powiedziałem, że nie bierzemy na razie pod uwagę wymiany z tym zimnym rezerwuarem, tak tutaj teraz izolujemy ten układ zarówno od zimnego rezerwuaru, jak i od ciepłego, pozostawiając te cząsteczki już samym sobie w tak zamkniętym układzie. Ten tłok, no ponieważ one oddają swój pęd temu tłokowi, tak bezwładnie się odbijając, ale już nie mają od czego się ogrzać, tak jak w tym przypadku, więc oddają swój pęd temu tłokowi i tym samym wytracają to, to resztkową energię, którą jeszcze mają, która jest zamknięta w tym gazie. Jest zamknięta w postaci pędu tych cząstek wewnątrz tego gazu. I tym samym, skoro zmniejszają swój pęd w trakcie tego ruchu, czyli ta uderzają, to ta składowa prędkości jest większa, a jak się odbijają, to ta składowa prędkości prostopadła do tłoka jest mniejsza. No to tym samym się schładzają. Schładzają, bo mają coraz mniejszą prędkość, a zatem coraz mniejszą temperaturę, bo przypomnijmy, że energia wewnętrzna dla cząsteczek idealnego gazu koresponduje z ich energią kinetyczną, czyli to jest I przez dwa K B T. Dla gazu jednoatomowego I jest równe trzy, czyli energia kinetyczna to jest trzy drugie K B T. Energia kinetyczna, czyli M V kwadrat na dwa. Czyli jeżeli zmniejszamy prędkość, no to musi się zmniejszyć jeszcze jakiś parametr. No masa się nie zmniejszy, stała Boltzmanna też nie, więc jedynym parametrem, który się może zmniejszyć, będzie temperatura. Nie? Widzimy to?
Mhm, tak.
Dobrze. Czyli tym samym, ponieważ nie mamy żadnej wymiany ciepła, to idziemy wzdłuż przemiany adiabatycznej, czyli to jest ogólnie taka krzywa, bo w liceum tego mieć nie będziesz, to będzie P do V do, do K, gdzie K jest wykładnikiem adiabaty. No dobrze, czyli idziemy z dwójki do trójki, ten układ wytraca nam to resztkowe ciepło i dochodzimy do pewnej temperatury dwa, tej temperatury dolnej, czyli tej temperatury tego zimnego rezerwuaru. Niech on będzie T dwa. Zwróć uwagę, że my nie pomagamy mu się tu wychłodzić de facto, tylko on sam dochodzi do tej temperatury pod wpływem tego bezwładnego odbijania się. Bo ten system, znaczy w ogóle ta, ten cały cykl ma za zadanie maksymalizować ilość ciepła, które jesteśmy w stanie z takiego układu otrzymać. Więc gdybyśmy tu umożliwili wymianę ciepła, to tym samym część tej energii byśmy stracili, a tak to on samoczynnie dąży do, do tej temperatury T dwa. Dobra, to przejdźmy teraz do stage'u trzeciego. W tym stage'u otoczenie wykonuje pracę nad systemem, co powoduje, że ciepło jest wyzwalane. Wówczas temperatura w systemie pozostaje ta sama, wówczas izotermiczna kompresja ma miejsce. Tutaj izolujemy system od ciepłego rezerwuaru, czyli nie pozwalamy na wymianę ciepła między systemem i tym gorącym źródłem, ale za to pozwalamy na wymianę ciepła między tym, między tymi cząsteczkami a zimnym rezerwuarem. I teraz pomiędzy tymi dwoma stage'ami, pomiędzy dwójką a trójką, ten tłok osiąga swoje maksymalne górne położenie. Dokładnie w tym punkcie trzy. W tym położeniu my musimy nacisnąć na tłok, tak aby ten poszedł w dół. Czyli my musimy wykonać pracę nad tym tłokiem, aby poruszyć go na dół. I teraz dlaczego my musimy to zrobić? Czy praca ogólnie jest zawsze związana ze zmianą objętości? I teraz jeżeli chcemy, żeby on poruszył się na dół, czyli żeby zmniejszył swoją objętość, to naciskając na ten tłok powodujemy, że te cząsteczki, no tych cząsteczek zagęszczenie ich będzie większe, więc one będą szybciej, częściej się ze sobą zderzać. Więc tym samym to prowadzi do wzrostu temperatury, jeżeli zaczniemy naciskać na ten tłok. Ale tu zakładamy taką sytuację, że w momencie, gdy te cząstki się odbijają od tego zmniejszającego objętość tłoka i normalnie by prowadziło do zwiększenia temperatury, to te cząsteczki, które dalej się odbiją od tego zimnego rezerwuaru, oddadzą to ciepło, czyli oddadzą tą zwiększoną prędkość temu zimnemu rezerwuarowi i dalej będą miały tą samą temperaturę. Czyli tutaj podobnie jak w jedynce, gdzie tam temperatura tak rosła, a potem spadała, rosła i spadała i w idealnym przypadku jest dokładnie równa temu T jeden, To tutaj jest bardzo podobnie. W momencie, gdy naciskamy na tłok, ta temperatura rośnie, ale w momencie, gdy się te cząsteczki odbijają od zimnego rezerwuaru, one oddają mu ciepło i tym samym ta temperatura tego znowu spada. Czyli tu też mamy takie drobne fluktuacje temperatury. No i w idealnym przypadku to jest równe tej temperaturze T dwa. Czajmy to? Na razie?
Tak.
Dobrze, to przejdźmy w takim razie do stage'u czwartego. Żadne ciepło nie jest wymieniane w tym stage'u. Otoczenie kontynuuje wykonywanie pracy nad systemem. Adiabatyczna kompresja ma miejsce, co powoduje, że temperatura systemu rośnie. Jak również y, zmieniając lokalizację tłoka z powrotem do jego oryginalnego stanu, z powrotem do stage'u pierwszego. Czyli tutaj kontynuujemy naciskanie na tłok. My musimy dalej naciskać na tłok, ale już odcinamy możliwość wymiany ciepła pomiędzy zimnym rezerwuarem a ciepłym rezerwuarem, czyli to, to jest odizolowane. Czyli te cząsteczki no, będą się od siebie szybciej odbijać, bo już nie mają możliwości się schłodzenia. Tu idziemy z czwórki do jedynki, czyli idziemy z jakiegoś ciśnienia tu stąd dotąd, no ale też z jakiejś temperatury T dwa do T jeden, czyli oba te parametry rosną. Ale ponieważ nie mamy wymiany ciepła między tym układem a otoczeniem, a zatem mówimy, że to jest przemiana adiabatyczna, czyli gdy Q jeden i Q dwa jest równe zero, czyli nie dostarczamy żadnego ciepła do układu, ani też układ nie oddaje żadnego ciepła. Dobra, czajmy? Co i jak?
Tak, jasne.
Dobra. Teraz spróbujmy przeanalizować, jak to będzie w kontekście pracy. To znaczy, co tu de facto wykonuje pracę i ile tej pracy dostajemy. Jak to odczytać z takiego wykresu? Weźmiemy sobie jeszcze raz ten wykres i teraz ogólnie praca to jest P delta V, czyli praca jest związana ze zmianą objętości. Wzrost ciśnienia nie prowadzi do tego, żeby to była dla nas użyteczna praca. Wzrost ciśnienia może prowadzić na przykład do tego, że zwiększa się ciepło całego układu, ale ciepło niekoniecznie będzie korespondować z większą energią do wykorzystania w postaci pracy mechanicznej. Czyli pracę mechaniczną definiujemy w ten sposób, że coś musi się zmienić swoje wymiary, czyli coś musi zmienić swoją objętość, czyli na przykład tłok musi się wewnątrz ruszać, czy co, jakiś inny element musi być, który jest ruchomy, któremu towarzyszy jakaś zmiana objętości, abyśmy mogli z tego pozyskać jakąś użyteczną dla nas energię, czyli pracę. I teraz to się odbywa, zwróć uwagę, tutaj w tych dwóch pierwszych cyklach. Tutaj jak, jak idziemy z jedynki do dwójki, to poruszamy się od jakiejś objętości tutaj, nazwijmy ją powiedzmy V jeden, do jakiejś objętości tutaj, nazwijmy ją V dwa. Czyli de facto mamy tutaj jakąś zmianę objętości, tu dalej mamy V trzy. No i mamy też jakieś ciśnienie, przy którym od którego zaczynamy w jedynce i na którym kończymy w dwójce. Ogólnie ten wzór, bo to, tak, to jest wzór taki powiedzmy z liceum, to będzie całka z funkcji ciśnienia po zmieniającej się objętości między jakimiś dwoma objętościami, początkową i końcową. Przy czym całka to jest, możemy rozumieć jako pole pod wykresem, czyli to będzie po prostu to pole, które jest tu od jedynki do dwójki i idzie do samego dołu. Widzimy je?
Mhm.
To jest praca, która jest wykonana w tym pierwszym cyklu. Nazwijmy ją W jeden dwa. I którą my dostajemy, bo ona jest tu oddawana na zewnątrz. Nie? To jest, tłok idzie do góry i W jest dodatnie, to jest W jeden dwa. Dalej, od dwójki do trójki, no ta praca to znowu będzie pole pod wykresem, czyli to będzie to pole, nie? Czyli to będzie W dwa, trzy. I ona tu będzie też na plusie. No i dalej, jak będziemy poruszać się z trójki do czwórki, to na tym wykresie będziemy się cofać, albo tu będą odwrócone te, można powiedzieć, granice. Odwrócone granice można tak matematycznie zinterpretować po prostu jako znak minus. No albo po prostu my musimy naciskać, tak, na ten tłok, czyli de facto ta praca jest ujemna, czyli to będzie pole, zwróć uwagę, stąd dotąd, czyli to będzie W dwa, trzy i to będzie już na minusie. Tutaj te oba były na plusie. No i ostatni cykl tego wykresu to jest ten, już mi się kolory kończą, a jeszcze mam czerwony, czyli to będzie W cztery trzy cztery jeden. Na plusie czy na minusie?
Na minusie.
Na minusie. Czyli sumując zyski i straty, to jaką pracę otrzymamy w sumie jakby to, czy tam przychody i, i <clears throat> odejmując koszty, to jaki mamy dochód?
A to będzie na plusie.
Czyli to będzie na plusie. Widzimy tą figurę, która stanowi o tej pracy brutto, czy tam w naszym wyniku finansowym?
No chyba tak, to jest to niebieskie i fioletowe bez zielonego i czerwonego.
Tak, dokładnie, to będzie to. Gdybyśmy zakończyli, gdybyśmy mieli taki działający silnik, że gdyby ten tłok szedł na dół, nie musielibyśmy wracać z powrotem w górę, no to byśmy tym samym mieli pracę od jedynki aż do trójki. No ale chcemy użyć tego samego elementu powtórnie, chcemy, żeby on był dalej w obiegu, no to tym samym, czyli musimy na niego nacisnąć, czyli tym samym chcemy, żeby on wrócił z powrotem do tego położenia, żebyśmy mogli ten cykl powtórzyć. Tu jeszcze przydałoby się dodać, jak to wygląda, jeżeli chodzi o przemiany. Przemiany te nazywamy patrząc się na to, co się dzieje z objętością. No i jaka to jest przemiana, czy co jest stałe w tej przemianie. Już tłumaczę, o co chodzi. Czyli przykładowo, jak idziemy od jedynki do dwójki, to wiemy, że to jest przemiana izotermiczna, ale ponieważ objętość co robi od jedynki do dwójki?
Rośnie.
Rośnie. Skoro rośnie, to nazwiemy to ekspansją. Czyli to będzie izotermiczna ekspansja. Teraz od dwójki do trójki mamy przemianę adiabatyczną. Czyli tu będziemy mieli adiabatyczną ekspansję. Widzimy to?
Mm, tak.
Dalej idziemy wzdłuż przemiany izotermicznej od trójki do czwórki, ale objętość nam maleje, a zatem to będzie kompresja, czyli to będzie izotermiczna kompresja. I dalej idziemy od czwórki do jedynki, to jest przemiana jaka?
Adiabatyczna.
Adiabatyczna, czyli to będzie adiabatyczna
Kompresja.
kompresja. Tak jest. Dobra, czajmy już jak to wszystko ponazywać, jak się mają te krzywe do tych procesów.
Mhm, tak.
Dobra. No dobra, ogólnie w zadaniach to raczej nie będzie aż tak dużo, znaczy w ogóle rzadkością są zadania z przemianą adiabatyczną. Niemniej jeżeli się pojawią, to znaczy, że Q jeden i Q dwa jest równe zero. Raczej w tych zadaniach licealnych to jest taki typu prostokącik, w którym trzeba coś tam policzyć. Albo z równania Clapeyrona, albo z czegoś tam innego. Może tu się jeszcze okazać przydatne też, jeżeli mamy prostokąt, te równania na Q, czyli że to jest N, C P lub C V razy delta T, gdzie C P to jest ciepło molowe przy stałym ciśnieniu, P at pressure, a C V to jest ciepło molowe przy stałej objętości. Między C P i C V zachodzi związek, że C P to jest C V dodać R, dodać, czyli różnią się o stałą gazową. To mamy omówiony cykl Carnot, czyli cykl pracy silnika cieplnego ze wszystkimi cyklami i jak to wygląda na wykresie P od V. No dobra, to przejdźmy do zadań w takim razie.